Moi drodzy, w związku z tym, że ta upadłość konsumencka, czyli złożenie tego wniosku, cały ten tok prowadzenia upadłości nie jest jeszcze dla Państwa zupełnie zrozumiałym i macie Państwo bardzo wiele pytań dotyczących samego początku tej upadłości, czyli jak złożyć ten wniosek, co potrzeba do tego, aby tą upadłość przygotować. Chciałabym Państwu tutaj w kilku słowach przypomnieć, a dla tych osób, które chciałyby przygotować się do takiego wniosku, złożyć taki wniosek, no przede wszystkim zapoznać Państwa i wytłumaczyć, wyjaśnić, jak to wygląda. No i wiele pytań też tutaj pada z Państwa strony, kto taki wniosek może złożyć. I w prywatnych wiadomościach, które do mnie piszecie, piszecie, że nie prowadzicie działalności gospodarczej, a chcielibyście taki wniosek złożyć i słyszeliście, że nie można. Otóż, drodzy Państwo, upadłość konsumencka jest dla osób, które nigdy nie prowadziły działalności gospodarczej albo